Dzień dobry. W dzisiejszej rozmowie To warto wiedzieć witam Marcina Janowskiego.
Dzień dobry, witam.
Będziemy dalej mówili o politykach. Poprzednio podaliśmy, opisaliśmy taki proceder, że politycy yy, obiecują, zarzucają wyborców socjalem, no i dzięki temu zdobywają yy, władzę. No a potem to już robią to, co robią, w zasadzie rujnują kraj podległy mu, podległy im. No i mm, wniosek jest z tego taki, że politycy powinni przyjąć jakieś ograniczenie, tak? To znaczy w zasadzie są dwa aspekty. Pierwsze, znaczy, czy jest możliwe, żeby wszyscy politycy, którzy występują w walce o władzę, są gotowi nie nadużywać właśnie haseł socjalnych, tak? No bo one prędzej czy później prowadzą do ruiny gospodarczej.
No tak, na tym, na tym tak mniej więcej zakończyliśmy naszą rozmowę. To jest moim zdaniem bardzo ważny problem naszej demokracji i tej lokalnej, i tej ogólnopolskiej, bo politycy właśnie próbują stosować różne formy wpływania na wyborców, tak aby ich zmotywować do pójścia na wybory i zakreślenia krzyżykiem właśnie ich partii, ich kandydatury. No i robią to nie tylko w taki sposób, że oferują ludziom wędkę, czyli jakieś możliwości, ułatwienia prawne, no tego typu, tego typu udogodnienia. Wiemy, o, o, co to jest dawanie ludziom wędki, no ale bardzo często też oferują rybę, czyli oferują no, rozdawnictwo pieniędzy, budowanie jakichś no, obiektów bardzo drogich, które później generują koszty, no i te długi się kumulują, kumulują i mamy pokaźny dług publiczny, z którym nie wiadomo, co teraz robić. Tak to wygląda i właśnie jednym z głównych właśnie tych problemów, dlaczego jest kumulowany dług publiczny, no to właśnie jest on kumulowany dlatego, że politycy nie potrafią się powstrzymać przed, przed krótko mówiąc, przekupywaniem wyborców. Jak do tego doszło, to ja pytałem kiedyś pana Stefana Oleszczuka i on opowiadał mi coś bardzo ciekawego, że na przykład w samorządzie, w pierwszych tych kadencjach samorządu, wtedy jeszcze był taki etos służby powszechny, gdzie ci samorządowcy w odrodzonym samorządzie chcieli w jakiś sposób odróżnić się od tego, co pamiętali jeszcze z czasów P R L u. Oni mieli taką odpowiedzialność bardzo często w sobie, no i nie żyli ponad stan, nie, nie fundowali sobie jakichś drogich limuzyn, jakichś okazałych gabinetów. Natomiast po pewnym czasie, Okazało się, no to jest element taki trochę psychologii ewolucyjnej. Oni zaobserwowali, że to nie popłacał wyborców, takie skromne wydawanie pieniędzy, ponieważ ci politycy lokalni, którzy właśnie popuszczali pasa i żyli tak, jak, jak się mówi u nas, jak za króla Sasa, jedz, pij i popuszczaj pasa, no to ci byli bardzo popularni i wygrywali kolejne wybory. Natomiast ci, którzy rządzili bardzo skromnie, oglądali każdą złotówkę przed wydaniem, no nie byli zbyt popularni, nie cieszyli się jakimś wielkim uznaniem, no i bardzo często przegrywali wybory z różnego rodzaju demagogami socjalistycznymi, którzy obiecywali, że o, jak oni dojdą do władzy, to sypną groszem, prawda, tu na jakieś inwestycje, ponad stan oczywiście, na jakieś programy socjalne i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc no to, to niejako, niejako po prostu no, tak krawiec kraje, jak, jak, jak materiału staje, tak, tak się gra, jak, jak przeciwnik pozwala. No, tak politycy się zachowują, jak elektorat pozwala. No i gdyby ten elektorat wolał tych polityków oszczędnych w swej większości, no to, to oni musieliby być oszczędni, bo inaczej przegrywaliby wybory. Natomiast widzimy, że jest wielka presja wręcz polskiego elektoratu. Zresztą no, wyniki na przykład partii rządzącej, która właśnie jedzie cały czas, prawda, no, na, na tych obietnicach socjalnych, na tej, no, krótko mówiąc, demagogii socjalnej i ona wygrywa wybory. No, więc to, to wynika z, moim zdaniem z, roz, z dobrego rozpoznania tego, czego pragną wyborcy, bo też widziałem różne wpisy pod naszymi filmami, tam niektórzy wręcz zarzucali, że no, pan Kaczyński to jest już taki starszy pan, który ma w głowie P R L i myśli jak w P R L-u, no i to w ogóle jest przeszłość i tak dalej, i tak dalej. No ja <laughs> chciałbym podkreślić, że pan Kaczyński jest w takiej polityce demokratycznej obecny od trzydziestu lat. On pełni cały czas wysokie funkcje i jest to no, specjalista w kwestii wygrywania wyborów, budowania koalicji, budowania zaplecza. No i teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy liderami takiej partii, która walczy o wejście do parlamentu, powiedzmy, albo o zwyciężenie wyborów parlamentarnych i o objęcie władzy. No i w tym momencie na przykład nasi, nasi konkurenci mają jakieś propozycje, prawda, no, wydawania pieniędzy publicznych no, na, na szeroką skalę. No i, i jeżeli, jeżeli my chcemy dostać się do, do, do władzy w demokracji, no to, to musimy jakoś zareagować. I teraz powiedzmy, jakiś polityk mówi, lider partii mówi, nie, ja w to nie wchodzę, nie będę, prawda, tutaj się zniżał, powiedzmy, no i kupował ludzi za ich własne pieniądze, nie przystoi to i tak dalej. No to jest presja oczywiście zaplecza politycznego, partyjnego, no bo ci ludzie zapisali się do partii, oni w niej działają i chcieliby brać udział w rządzeniu, no a żeby <laughs> dojść do władzy, to trzeba wybory wygrać, rzecz oczywista. Więc mamy zagrożenie takie, że nam się partia może rozsypać za chwilę, jeżeli nie przekroczymy tam jakiegoś progu, powiedzmy, poparcia, no, który, który sobie jakoś tam ustawiamy, no, czy to może być, prawda, przejście przez ten pięcioprocentowy próg wyborczy, bądź, bądź objęcie władzy. No i tu jest ogromna presja po prostu z jednej strony wyborców, którzy, którzy akurat w naszym wypadku mają takie nastawienie prosocjalne, które, tak jak to pan poseł Dziambor zauważył, które przekształciło się w ostatnich kadencjach wręcz w roszczeniowe i duża część obywateli oczekuje, że oni jakieś pieniądze od czasu do czasu będą dostawać na konto od państwa. I, i politycy oczywiście biorą pod uwagę ten elektorat. Mamy elektorat bardzo szeroki tak zwanej sfery budżetowej, to są urzędnicy, to są nauczyciele i tak dalej, i tak dalej, policja, wojsko. No i tych ludzi też bierze się pod uwagę, bo oni też mają prawa wyborcze, więc no to nie jest, to nie jest tak, że politycy zachowują się tak, a nie inaczej. Oni też mają za sobą, mają za sobą swoje aparaty polityczne, jak to się mówi, mają swoich współpracowników i jest to presja z różnych stron. No i też mają swoich wyborców, którzy też liczą, że ich partia zaistnieje w wyborach, a nie, że no pójdą, zagłosują i partia nie wejdzie znowu i, i znowu oni będą się czuli, że zmarnowali głos. Także problem, problem demagogii socjalnej jest bardzo szeroki, moim zdaniem. No i tutaj, tutaj żeby, żeby tego nie wykorzystywać, to naprawdę musiałoby być jakieś porozumienie ponad podziałami szerokie, że po prostu nie wolno się posuwać do, do pewnych, do pewnych rozwiązań, do pewnych propozycji, bo teraz z tego, co widzimy, to już w Polsce zaczynają niektórzy zgłaszać taki właśnie kolejny pomysł socjalistyczny, tak zwanego dochodu minimalnego gwarantowanego przez państwo. To ma być wy, wypłacane z pieniędzy publicznych każdemu obywatelowi, pracującemu, bezrobotnemu, każdemu, to niektórzy mówią w polskich warunkach około tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych. No i to jest kolejna pułapka, kolejna, kolejna pułapka.
bo, bo oczywiście wypłacanie takich pieniędzy to są kolejne długi, kolejne patologie, bo wielu ludzi może dojść do wniosku, że nie opłaca się pracować, bo oni sobie jakoś tam przeżyją, mając dom, akurat jakieś tam pieniądze, powiedzmy, już zgromadzone i tak sobie zaczną zbierać te pięćset plus, te tysiąc dwieście powiedzmy złotych, no i stwierdzą, że im się nie opłaci pracować, bo oni mają jakiś tam ogródek, mogą sobie hobby jakieś uprawiać i, i tyle.
No dobrze, ale, ale przecież ludzie widzą, rozumiesz, no jeżeli masz do czynienia z Państwową Służbą Zdrowia, no to widzisz, że tam są duże trudności, tak? Znaczy ja nie wiem, znaczy tak się zastanawiam, czy ludzie rzeczywiście aż tak nie wiedzą, na czym polegają te mechanizmy społeczne, że właśnie dają się na...
Myślę, myślę, że nie wiedzą. Myślę, że nie wiedzą, dlatego, dlatego, dlatego jest takie zainteresowanie. Tutaj tylko dokończę, bo w momencie, kiedy, kiedy partie będą się licytować, ile ma wynosić ten dochód podstawowy, to będzie bardzo trudno powiedzieć, a my tego nie popieramy, bo ci ludzie, to mój kolega zauważył niedawno, że ci ludzie będą nas traktować tak, jakby my byśmy im chcieli odebrać te tysiąc dwieście złotych. To my będziemy ci niedobrzy, którzy chcą im odebrać tysiąc dwieście złotych, natomiast politycy bazują właśnie na niewiedzy, bo jakby tak się zastanowić, jaka, jaka jest świadomość społeczna, to w dużej mierze to są, to są pozostałości P R L u.
No tak, tak, to...
I ludziom się wydaje, że tam gdzieś w Warszawie są jakieś pieniądze, które tam władza rozdziela, no i tak jak było w, w Towarzyszu Szmaciaku, że, że to płynie tym systemem rur i rurek gdzieś tam w dół, no i, i, i to skapuje tam do ludzi, no i, i, i tu jest bardzo ważne, żeby sobie tam nadstawić jakiś tam kubeczek i sobie jak najwięcej nalać dla siebie. No i, i, i na tym to polega i ja myślę, że duża część ludzi właśnie w ten sposób rozumuje. Oni rozumują w ten sposób, że tam gdzieś są pieniądze i trzeba mieć dobre układy w Warszawie i wtedy te pieniądze trafią do, do nas, do naszej grupy społecznej, do, no, do, do naszego zaplecza i wtedy będzie dobrze. I myślę, że, że, w tym, że w tym tkwi właśnie główny problem. I to jest zresztą wykorzystywane, widzę, przez polityków, bo oni jakby właśnie w ten, w tę narrację się wpisują. Zresztą oglądałem tutaj też ciekawa sprawa, bo, bo zajmuję się właśnie też, też tak od czasu do czasu, obserwuję sobie, jakiej, jakiej propagandy się używa przeciwko nam.
Włączyłem sobie tele, tak zwaną telewizję rządową, no i tam był taki przekaz, który mnie po prostu rozbawił. Siedziała przeurocza pani, pani redaktor z jakimś panem, który chyba był jakimś komentatorem politycznym. Nie kojarzę jego z twarzy. Akurat nazwisko nie było podane, ja tak włączyłem. Przekaz był taki, że obecna partia rządząca to partia prostych ludzi, która znalazła pieniądze dla prostych ludzi, bo wcześniej nie było pieniędzy dla prostych ludzi. Wcześniej politycy mówili, że nie ma, tak, nie ma pieniędzy, a tutaj partia przyszła i okazało się, że są pieniądze dla prostych ludzi, oczywiście na programy socjalne, bo przecież, jak wiemy, ludziom się należy. No i to jest takie bazowanie, że na, na niewiedzy ludzkiej, bo przecież rząd nie ma pieniędzy swoich, że, że tam gdzieś są pieniądze, że ci z Warszawy, ja tu dopowiadam, no jaki, jaki jest przekaz taki, no, tego, tego komunikatu, że, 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 pra, że, że ci z Warszawy, cwaniacy, to oni sami tam się dorabiają, a prostym ludziom dać nie chcą. Nie? I to trzeba zmienić tą ekipę, żeby dała trochę tego uszczknąć tym prostym ludziom, którym wcześniej, wcześniej nie dawano. No i to zestawiono z takim, z taką informacją, że jeden ze znanych, jeden ze znanych polskich dziennikarzy tam ma około dziewięćset tysięcy zaległości w skarbówce. No i tu to było tak zestawione, wzmocnione, że no patrzcie tutaj ci bogacze z Warszawy, to oni, gdyby oni podatki płacili, to by było dla wszystkich, na renty, na emerytury, a oni to chyba są bogaci dlatego, że nie płacili podatków i tam mieli jakieś konszachty. No to, to, to jest po prostu taki, taki przekaz bardzo prymitywny, ale on trafia do ludzi, ponieważ no, niestety, niestety obawiam się, że, że większość ludzi ma tak, <laughs> taką percepcję rzeczywistości, bo to, co my sobie rozmawiamy w internecie, komentujemy na forach, to takich ludzi to jest może kilkaset tysięcy, ciężko jest mi powiedzieć. Natomiast na wybory to chodzą, chodzą no miliony czy, czy, czy dziesiątki milionów mamy uprawnionych do głosowania, no i po prostu trzeba do nich szeroko dotrzeć. My do nich nie dotrzemy, nie mamy takich nawet możliwości, natomiast, natomiast ci politycy tak zwanego głównego nurtu do nich docierają, a do tego oni mają swoich socjologów, swoich badaczy, którzy doskonale potrafią tworzyć takie mapy, mapy mentalne właśnie przeciętnego wyborcy.
Tak, proceder jest bardzo prosty, tak? Rządzącym zależy absolutnie na władzy i oni idą do tej władzy po trupach i sprawują tą władzę też po trupach, tak? Oszukują wyborców, potem jak już mają władzę, to ich okradają, właśnie zadłużając kraj, czy drukując pieniądze w postaci inflacji. No i teraz te procesy są znane, one są znane od starożytnego Rzymu. P R L rozsypał się dokładnie na tej samej zasadzie, przy czym ludzie, yy, yy, słuchaj, dopiero się protesty zaczęły, kiedy już naprawdę nie było czego jeść, kiedy było pusto w, w kasie, znaczy w kasie nie, bo oni ciągle drukowali pieniądze, tylko że inflacja, ona pożera te, te procesy, te, te, te relacje społeczne, powoduje, no bo jeżeli finansujemy, dajemy ten socjal, to ludziom się nie opłaca pracować, tak?
Tak.
I oni przestają pracować. W związku z tym, e, e, a wszystko się kręci wokół tego, że tak, teraz zarabiamy więcej, no oczywiście, niedługo będziemy zarabiali w milionach, ale nikt, ani żaden dziennikarz, ani żaden polityk nie mówi o tej sile nabywczej, o tym, że coś możemy kupić, czy nie możemy. To podawane jest jako taka ciekawostka z czasów P R L u, kiedy P R L twierdził, propaganda P R L u twierdziła, że jesteśmy dziewiątą potęgą gospodarczą, natomiast Japończyk mógł kupić koszulę bodajże za półtorej godziny swojej pracy, a Polak musiał pracować około tygodnia, żeby kupić tą koszulę. No i jesteśmy w takim matriksie, tak? Znaczy yy, rządzący napędzają ten matrix po to, żeby ludzie byli głupi, żeby oddawali władzę właśnie takim rządzącym. Ludzie oczywiście nie zdają sobie sprawy, tak jak sam powiedziałeś, oni postrzegają bogatego rządzącego, który podjeżdża wielką limuzyną, którą po prostu ukradł, tak? Jako nie wiadomo kogo, jako, jako super, super zarządzającego. Natomiast tak jakby w ogóle tego nie porównują do tego, że jeżeli na przykład zatrudniają brygadę, która ma im położyć kafelki albo ma im wybudować dom, to wtedy patrzą na każdą złotówkę, którą wydają. A tutaj nie patrzą. No i teraz ty proponujesz, żeby była jakaś umowa między, między politykami, ale tej umowy nie może być.
Tak.
Tak jak mówiliśmy, ja rozmawiałem z posłem Dziamborem, no to nawet na komisjach sejmowych partia rządząca proponuje pięć procent podwyżki dla y, nauczycieli, partia jakaś tam proponuje dziesięć procent, kolejna partia proponuje piętnaście procent, kolejna lewicowa proponuje dwadzieścia procent, a jeżeli Konfederacja mówi, że słuchajcie, nie tędy droga, to nie można robić tego przez podwyżki, tylko trzeba zmienić system wynagrodzeń i wtedy dobrzy nauczyciele będą dużo zarabiali.
Tak. Tak.
A w tej chwili wszyscy nauczyciele i ci, którzy się obijają, i potencjalni kandydaci na dobrych nauczycieli zarabiają po prostu mizernie, tak? Znaczy w ogóle wiadomość jest taka podana, że nauczyciele uciekają w tej chwili od zawodu, No pewno idą na urzędników, tak? Tam będą więcej zarabiali. Ale znowu, wracając do P R L-u, to w końcu prędzej czy później wszystkim będzie się żyło źle. Co więcej, nawet tym rządzącym, tak? No bo oni albo się będą musieli zamknąć w jakichś enklawach i wieść życie tak jak Kim Il, Kim Il-sen czy tam Kim, Kim Jong-ul, tak? Kiedy cały kraj jest przekształcony w niewolników, a on jest jednym wielkim paniskiem. Czy to samo, co, co mamy w Rosji, mamy tych oligarchów, a cała reszta, znaczy czterdzieści procent ludzi w Rosji żyje poniżej tak jakby poziomu ubóstwa. Nie mają kibli, nie mają wody bieżącej, oni przecież chodzą do, do, do studni po, po, po wodę. Ja sam oglądałem taki filmik, gdzie politycy przecinali wstęgę, na, wstęgę nad świeżo odnowioną drogą gruntową. Wyobrażasz sobie, no to po prostu jest jakiś szok, nie? Zupełnie. No i yy, mówię, mamy do czynienia z takim zjawiskiem. Część ludzi wie, na czym to wszystko polega.
Tak.
Taki, taki, tacy ludzie jak ty czy ja. Natomiast cała większość nie ma o tym absolutnie pojęcia i bie, bierze udział w tym całym procederze.
Tak, tak. To znaczy, znaczy ja tutaj mam oczywiście najwięcej zastrzeżeń do polityków, którzy robią to na zimno i oni mają pełną świadomość, że odwołują się do ludzkiej niewiedzy czy, czy, czy braku roztropności, mówiąc bardzo delikatnie, bo gdyby politycy no, uznali, że, że istnieje coś takiego jak, do, jak dobro wspólne, dobro państwa i że pieniędzy publicznych się nie marnotrawi, nie rozdaje ich, bo, bo, bo te pieniądze, no to są pieniądze obywateli, które powinny służyć wszystkim, a nie, a nie powinny służyć kupowaniu poparcia, to byłoby inaczej.
Co można zrobić?
I tutaj, i tutaj na pewno większa odpowiedzialność odpowiada, znaczy większa odpowiedzialność spada na polityków. Natomiast no, z drugiej strony nie widzę też jakiegoś wyjścia z tej sytuacji i myślę, że dopóki wystarczy tych pieniędzy, dopóki będzie miał kto pracować, bo też dostrzegam, że coraz mniej ludzi pracuje, a coraz więcej ludzi teraz pobiera różnego rodzaju świadczenia. To też jest bardzo niebezpieczne, bo oni przegłosowują tych, którzy w pocie czoła to dobro wytwarzają. No to jest, to jest w tym momencie równia pochyła. Dlatego też ostrzegam wszystkich, którzy, którzy jeszcze mają po prostu zdrowy rozsądek, żeby jakoś się szykowali na wielki kryzys, który, który jest na horyzoncie, no, który będzie polegał właśnie na tym, że, że coraz więcej będzie wydatków publicznych na kupowanie różnych grup zawodowych, społecznych, a coraz mniej ludzi będzie pracować. Czytam sobie taką ciekawą książkę na temat kryzysu w Kościele.
I co tu zauważam, że pewne mechanizmy, pewne, pewne właśnie przejawy psucia, kryzysu są takie same właśnie w życiu Kościoła, wspólnoty, wspólnoty wiernych, jak i w, w, w życiu społecznym naszym, obywatelskim. I tutaj jednym z głównych problemów jest to, że ludzie dążą do ułatwiania sobie życia poprzez obniżanie wymagań, czyli, czyli po prostu psują pewne normy, chcą, chcą, żeby było łatwiej, milej i przyjemniej. No i w tym momencie, w tym momencie, prawda, do, dokonują takiego nacisku na, na decydentów w tym kierunku, żeby właśnie te normy obniżać. No, pamiętamy nawet, jak to wyglądało w P R L-u, jaki był poziom szkolnictwa, a porównajmy sobie, jak to wygląda obecnie. No, jak, jak psuto pewne normy, jak rezygnowano z pewnych wymagań, na przykład co było wymagane na maturze lat temu czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, a czego się wymaga teraz. No, mamy do czynienia też z taką presją, moim zdaniem, społeczną na ułatwianie na, nam życia poprzez likwidację pewnych, pewnych barier, pewnych, pewnych właśnie poprzeczek i, i to też jest, to też jest niszczące, niszczące dla, dla państwa, dla organizacji różnego rodzaju, więc, więc to chyba jest ta sama droga, którą szła Rzeczpospolita Polsko-Litewska i tą samą drogą szedł starożytny Rzym i inne państwa niegdyś wielkie, które zepsuły pewien obyczaj, które zgniły, krótko mówiąc, i, i upadły. Więc, więc myślę, że, że to jest wielokrotnie opisywany mechanizm i, i mamy z nim znów do czynienia.
No tak, tylko że on jest wielokrotnie opisywany przez pojedynczych ludzi i w gruncie rzeczy nikt o tym nie wie.
Tak,
To powinien być mechanizm według mnie uczony w szkole, opisywany, pokazywany.
tak,
Ja w ogóle uważam, że pierwszą taką rzeczą, którą należy dzieci uczyć, jeżeli chodzi o kwestie społeczne, to jest y, psucie pieniądza, to jest, y, to jest spodlenie monety, tak jak to ujął Mikołaj Kopernik. I to powinno być wykładane w szkole, a nie o tym, że on zrobił jakąś rewolucję kopernikańską, jeżeli chodzi o obroty ciał niebieskich, bo to w gruncie rzeczy dla nas na, na, nie ma na nas wpływu. To znaczy jest jeden wpływ, tak? Pokazanie, że tutaj była walka z Kościołem, ko- Kościół był głupi, bo uważał, że to Ziemia, znaczy Słońce krąży wokół Ziemi, no a naprawdę to Ziemia krąży wokół Słońca.
tak,
No ale jak weźmiesz tak wyższą matematykę i mechanikę, to w zasadzie wszystko jedno, co krąży wokół czego. Oczywiście model kopernikański jest prostszy w zrozumieniu, natomiast możesz absolutnie wyobrazić sobie, że wszystkie ciała planety krążą wokół Ziemi, tylko oczywiście one w tym momencie nie krążą po trajektoriach kołowych, tylko po zupełnie jakichś strasznie skomplikowanych. No i, i tyle, tak? Także to nie ma większego znaczenia. Natomiast tu bezpośredni wpływ na nasze życie ma to psucie pieniądza, o którym pisał Kopernik, i w zasadzie o tym się milczy, o tym się dzieciom nie wykłada.
Tak.
No jak się dzieciom nie wykłada, to dzieci o tym nie wiedzą i potem bardzo łatwo jest te dzieci okradać, tak? Kiedy stają się już dorosłymi.
Tak, podobnie, podobnie też nie uczy się o tym, co zaobserwował John Bagot Glubb, o, o, o jego książce Cykl życia Imperium, które, która została wydana kilka lat temu przez Fundację PAFERE. Bo moim zdaniem ta książka powinna być lekturą, lekturą, no, myślę, że dla licealistów, taką pouczającą i w kursie historii powinno być to przedstawiane, czyli wyciąganie wniosków, dlaczego upadł Rzym, dlaczego upadła Rzeczpospolita, dlaczego upadła Francja, dlaczego upadły Austro-Węgry. To, to jest jakoś tam pomijane, uczy się bardzo często jakichś dat na pamięć, a tutaj pewne mechanizmy są pominięte, a one co jakiś czas występują i historia, jak to, jak to przysłowie mówi, lubi się powtarzać.
Dobra, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Słuchaj, myślę, że ona do niczego nas nie doprowadziła, <laughs> tylko żeśmy sobie trochę ponarzekali, opisaliśmy zjawisko.
No niestety.
Ja mam tylko taką nadzieję, że być może w następnych pokoleniach, bo, bo no szczerze powiem, w momencie, kiedy byłem, żyłem w komunie, oczywiście ja miałem wtedy dwadzieścia lat, być może byli ludzie, którzy to rozumieli, mieli pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, tak jak my teraz. Natomiast no, jednak sączymy tą wiedzę, coraz więcej osób wie i o Bagocie Glabie, coraz więcej. Ja kilka dni temu rozmawiałem właśnie z posłem Dziamborem i powiedziałem, poprosiłem go, żeby on w momencie, kiedy będzie jakakolwiek dyskusja na temat inflacji, żeby on używał sformułowania Kopernika, że to jest spadlanie monety przez rządzących, żeby to eksplicite właśnie on to mówił. Być może uda nam się wrzucić to wyrażenie do powszechnego rozumienia, do powszechnego obrotu. Ja również ukułem kolejne takie hasło, że inflacja jest, jest miarą niekompetencji rządzących i miarą ich złodziejstwa, no bo, bo inaczej tego w ogóle nazwać nie można, tak? Także no, próbujmy to robić, zobaczymy, co, co z tego wyjdzie dalej. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i do następnej.
Dziękuję również i też wychodzę z takiego założenia, że kropla drąży skałę i jak sobie pomyślimy, przypomnimy sobie, jak pewna świadomość gospodarcza nawet wyglądała trzydzieści lat temu, to z dzisiejszego punktu widzenia no, poszliśmy moim zdaniem bardzo mocno do przodu i, i teraz musimy, musimy jeszcze bardziej iść do przodu i gonić trochę tych, którzy, którzy pokazują nam swoje plecy w peletonie.
Jasne. Wielkie dzięki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również. Pozdrawiam.